Cześć! Jak widzieliście, kupiliśmy wczoraj dużo słodyczy. Będzie dzisiaj u nas Emilka, także będziemy wszystko testować, tworzyć. No i potem cała rodzina będzie musiała próbować tych naszych wynalazków. Także zapraszamy na film. Jak jest u nas Emila, to przynajmniej porządek jest, nie?
Tak.
Mhm. Kupiliśmy między innymi takie zestawy do zrobienia chyba lizaków, pianek, nie wiem, jakichś lodów. Zaraz będziemy to sprawdzać i na pewno z Emilką coś stworzymy. Tutaj robimy chyba takie lizaki.
No.
Czekaj, tu przeczytamy. Do samodzielnego wykonania cukierkowych jabłek w karmelu i posypce.
Pycha.
To jest... Czekaj, gdzie to piszę? Lizaki piankowe. A to jest cukierki mini banany w polewie czekoladowej.
A to?
To najpierw te, tak?
Tak, tak.
Dobra. Mamy jakieś jabłuszka, to są chyba te właśnie.
Galaretka.
Jakieś takie i galaretki, to pewnie trzeba coś w tym moczyć.
I takie galaretki. To będzie trzeba moczyć w tym, a potem to trzeba będzie posypać.
No pewnie tak, trzeba przeczytać.
Tak. Tu, a to tu, tak?
Tak, tu masz nożyczki.
Dobra.
I nad tym sobie tnij już. I wysyp sobie. Mhm.
Tylko czekaj, bo jakby taki mały otwór zrobiłam, żeby to wszystko się nie wysypało.
Dobra. Jest? Idzie?
Leci!
No, to wyciskaj od góry, wyciskaj sobie, no, żeby wszystko wycisnąć.
Patrzcie! O, oj, zakleiło się, oj.
Tak, nabijasz, no i teraz obtaczasz go.
Wiecie się. Oj, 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 oj.
Tylko nie za mocno, bo musi na wszystkie nam starczyć. No.
Teraz wyciągam.
Mhm.
Może być tyle?
Tak, no. I teraz w posypkę.
Dobra. Posypeczkę. Jeden gotowy. No i patrzcie. Ciocia mi pozwoliła.
Dobra?
Dobra. Bardzo pyszne.
Mamy pierwszą turę cukierków. Wyschną sobie, to będziemy kosztować.
A mogę to zjeść?
No, nie wiem, czy możesz. <laughs> No, próbuj. Dobre to jest?
Dobre.
Dobre, ale kwaśne. Kwaśne bardzo. Teraz będziemy robić coś takiego i jeżeli zrobimy je wszystkie, bo tam mamy jeszcze jedną, jeżeli zrobimy je wszystkie, to będziemy po jednym kosztować i będziemy ich wszystkich tutaj testować. Po jednym, oczywiście.
Dobra, do tego wody wlać tu i saszetkę numer 1, tą.
Numer 1. A tu jest numer 2, numer 3.
Dobra.
Zobaczymy, co nam wyjdzie. No i patrzcie, no i wylewamy, no i jest tyle wody. A teraz trzeba tak ruchowo, żeby była cała woda. I teraz saszetka numer 1. Jak to mam otworzyć? O, tu. Z tej strony?
Mhm.
Żeby się nie wysypało.
No i wsypuj do tej wody.
Do tej wody mam wsypać?
Mhm.
Ło, jakie dziwne. Całe?
Tak.
Ło, jakie fioletowe. Widzicie to?
I teraz weź sobie łyżeczkę, no i wymieszaj wszystko. Trzymaj sobie tackę.
Widzicie to, jakie to jest fioletowe? Trochę nudne.
No, jeszcze tutaj ten proszek, nie?
<laughs>
Mocno wymieszaj wszystko.
Żeby grudek nie było.
Mhm. I teraz do tego samego połóż sobie tu, no.
Gdzie to mam? Dobra, tutaj położę.
I saszetkę numer 2 do tego wsypujemy.
Numer 2. Patrzcie, tak wygląda numer 2. Pięknie czerwony. Ale przez ten pierwszy się zrobiła taka kolorowa woda. Tutaj tak lekko otworzę. Bo ten... Ła.
Masz?
No mam. Dobra, teraz do tego samego. Uuu, jakie ładne.
Tak.
Widzicie? Ciekawe, jaki kolor wyjdzie. Teraz mieszkamy z domem. <gasps> Fioletowe. Widzicie to?
Mhm, ale ładny.
Ładny kolor.
O, różowy się zaczyna robić.
<laughs> No. Teraz wsypujemy numer 3 do tego jabłuszka. O!
Mhm.
Patrzcie. Tam coś jest.
No to no wysyp.
Dobra, patrzcie. <gasps> Patrzcie! To jest bruk.
Co to jest?
To jest jakby taka posypka.
Pokaż.
Mielimy, mielimy.
Napotkaliśmy problem, bo z łyżeczki ta pianka nie chce nam zejść. Na wykałaczce się nie trzyma, a to trzeba potem obtoczyć w tej posypce. I kombinujemy teraz.
Ale...
Dobra?
Dobra, ale nie jemy. O, ale kwaśne.
Tak, zrobimy tak. Nabierasz... Czekaj, weźmy te wykałaczki stąd.
Wywalię.
Ja wolę je oblizać.
Nie tu, bo tu będziemy łyżki stawiać. I teraz tak, na łyżeczkę nabieramy pianki, sypiemy i łyżeczkę całą odstawiamy tu, a potem będziemy jeść z łyżeczki.
No.
To będzie rozwiązanie.
Tak jak normalnie, jak taki serek.
No bo nie da się cukierków zrobić, bo nie chce ta pianka schodzić z łyżeczki.
Trzeba tak trochę poklepać. O. Wyszło? Wyszło.
I teraz obsyp.
Kwaśne.
Posyp sobie.
Pięknie. Bellissimo. Teraz będziemy robić czekoladowe banany.
No to otwieramy, zobaczymy, co tam trzeba, nie?
No. Pewnie coś fajnego. A to jest fajna zabawa robić właśnie takie coś. Mogłeś...
Takie słodycze. No.
O, banany. <laughs> Już od razu na starcie jak otworzyłam. Ale naprawdę pachną jak banany. Takie...
Aha, no.
No. A to są chyba nam... Oj, nie umiem.
Nie, ten przepisu mi tylko nie potnij, żebyśmy wiedzieli, co mamy robić.
A, to tylko potnęłam, a tutaj nie.
Dobra, to może być, tego nie tnij. Wyciągaj.
Tam jeszcze... Nie, nic zostało.
Wszystko?
Ale naprawdę, kupcie sobie takie coś w Katowicach. One naprawdę pachną jak banany.
No, to kładziemy. Teraz tak wyciskamy to po lewe.
To... Polewę. Ciekawe, czy to jest czekoladowa, niebieska. Jak będzie czekoladowa, albo jak będzie niebieska, to dajecie łapkę w górę. Oj.
No.
Wyszczeliło coś.
Masz?
No czekaj.
Jest. Wyciskaj.
Albo jak będzie czekoladowa, no to dajcie też łapkę w górę. What? Ej, kubka. <laughs> Teraz
Przesypujemy.
przesypujemy. Znowu to samo, co było tu. No, ale tam było różowe jeszcze.
Tak, tu mieliśmy różowe, a tu będziemy mieć chyba czekoladowe.
Czekaj, nie. Takie same. Takie same.
No, tylko bananki będą czekoladowe, a tu były...
Bananki będą czekoladowe. A to były takie lizaczki.
A wykołaczki musieliśmy sobie wziąć swoje, bo nie było w opakowaniu.
No. Nie.
Masz bananka?
Tak, mam bananka. Uuu, piękny bananek. Piękny.
No i teraz go obtaczamy. A, musimy trzeci pojemnik sobie wziąć, czekaj.
A dlaczego?
No, na TT.
A, dobra, no to idź potem.
Nie bierz, bo potem ktoś po tobie będzie jadł.
No i mamy nasze słodycze, tak?
To chyba już jest gotowe.
Nie, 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 nie tykaj. Czekamy dopiero na tatę i na Malwinę i dopiero wtedy będziemy kosztować. Za dobrze wykonaną pracę będziesz jadła. To są takie puddingi i masz wybrać sobie smak. Mango, melon, a to jest chyba ananas. Który chcesz spróbować?
Ten. A potem chcę ten.
Ten? Nie, jeden.
No to ten. A co to jest?
No przeczytaj.
Mango.
No.
Melon. A co jeszcze ci? Ciocia sobie wybrała melon. Dobra, kosztujemy.
Otworzysz?
Tak. Najpierw otworzę twoje. Zobaczymy, jaki to jest kolor. Oczywiście.
Pomału, żeby ci to nie wyleciało. Bo ja nie...
O Jezu, nie umiem tego otworzyć.
Daj.
A ja patrzę, mam kamerę. Dobra, nagrywaj. Oj, dobra. No, nagrywaj. Oj.
Jest taka galaretka jakby. Gdzie?
Galaretka.
To jest mój.
Teraz mój. Otwieraj. Czekamy.
Ty masz pomarańczową galaretkę.
O, ale super, mam pomarańczową galaretkę. Bo ja potem ciocia próbuję, bo chcę cioci powiedzieć, jakie to jest. Dobra, uwaga, próbuję. Dobre.
Słodkie, kwaśne?
Słodkie. <gasps> Tam coś jest!
No może te mango. Nie, ty masz... Tak, ty masz mango. To owocki tam mogą być. Owoce mango może. I co?
Jedna ta owoce. Bardziej mi smakuje góra.
Góra bardziej?
Mhm.
No bo góra to jest taka galaretka, a na dole pewno owocki. Pokaż.
Teraz ty próbuj. Dobra. Próbuj.
Dobre. Trochę jak ogórek. Ja też mam owoc. Już? Też tu są takie owocki.
O, no faktycznie, tylko takie żółte. Chłopak Magda Gessler. <laughs> No. Tak.
No co to jest?
Bananki.
Dobre?
Czekoladowe banany. No, banany.
Myślałem, że to jest prawdziwy banan, a to jest jakiś cukierek w smaku bananu.
Dobra, teraz to, co chcecie.
Mhm.
Inne. Ale ja nie jadłam.
Tego to się boję, bo widzę, że to będzie słodkie masakrycznie.
Nie.
Nie, nie.
Nie? Będzie kwaśne?
Nie wiem, spróbuj.
Tak, ja musiałem bananka połknąć.
Nie mój smak. Guma balonowa.
No taka pianka, nie?
Mhm.
Dobra, i następne.
Dobre.
Teraz następne, a potem ja będę próbowała.
Chcesz spróbować tego? A najpierw to.
Ale nie, bo ona jeszcze je bananaka.
A to co to jest?
Takie cukierki.
Ale takie cukierki.
No, tyle wiem. <laughs>
Dobra? Mi jest to dobre.
To jest najlepsza.
Wiele osób polecało na internecie te pomarańcze. One są w czekoladzie. Nie wiem, czy będzie w plasterkach, czy będzie to jedna wielka kula. Otworzymy i zobaczymy. No, są jednak takie cząsteczki. Dosyć duże. A nie. Pozlepiały się. Myślałam, że to będzie galaretka w czekoladzie, a to jest czekolada o smaku pomarańczowym i to tak mega mocno pomarańczowym. Super. No, potestowane. Dziewczynki już pojechały do domu. Ja za to wybrałam się na zakupy po pojemniki do kuchni. Głównie poszukuję takich szklanych pojemników do lodówki. Czegoś na przyprawy, bo mam taki rozpiździel, że szkoda gadać. Chciałabym też kupić gdzieś filtrujący dzbanek, ale szklany. Wiem, że Brita taki ma, ale nigdzie stacjonarnie go nie widzę. No i jestem w domu, zakupy zrobione, masa warzyw, owoców. Kupiłam też płótna, sztalugi do malowania, bo na weekend z przyjaciółką wyjeżdżam, na taki babski weekend. I no na pewno będzie z tego film. W każdym razie kupiłam jeszcze sobie w końcu szklane pojemniki do lodówki. Także zaraz się biorę za ten rozgardiaż jeszcze, co po Emilce został. No, mamy trochę garów. Do dzieła. No i wjechała już kolacja. To są pieczarki z serem z piekarnika i warzywka. Uwielbiam takie zestawienie. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!